Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka, po tej stronie Agnieszka. Przychodzę dzisiaj do Was w tym haulem zakupowym, spożywczym z polskich sklepów. Byłam dzisiaj w sklepie i kupiłam a to takie zakupy. Tutaj mam, to kupiłam akurat, a i też byłam w Albercie, e, litr soku z pomarańczy za trzy euro. To. E, kupiłam mleko łaciate, jest dobre, wartościowe jeszcze, jak na kupne w sklepie. E, ono kosztuje euro pięćdziesiąt. E, z wędlinki kupiłam w Malince e, z H B, sześć plastrów z H B za siedem siedemnaście, to jest ponad pół kilo. Będzie na dwa obiady. Do tego kupiłam surówki wiosenną i z białej kapusty. Więc będzie jeden, o, dwa obiady będą, dwa obiady będą z schab, z ziemniaczkami i ze surówką. Będą dwa obiady. I tutaj te dwie surówki. Kupiłam kilogram cukru polskiego. Do kanapek kupiłam i do obiadu yy, ojej. Kupiłam galarepę do zjedzenia na podwieczorek lub kolację albo na śniadanie drugie. Dwa czosnki polskie. One są dobre, bo to te czerwone, nie chińskie. I do tego dwie cebulki czosnkowe do kanapek na chlebek z pomidorkiem, z ogórkiem. To, jak tu cebulka, dobra jest ona na kanapki z pomidorkiem, z ogórkiem czy z innymi warzywami. Przepyszna jest. Ja ją zawsze kroję do pomidorków i do ogórków w kosteczkę. Posolę po pieprze jest idealna kanapka. <clears throat> Tutaj mam <clears throat> wędlinkę. Mam boczuś, yy, boczek surowy wędzony. Jest dobry do jajecznicy. Skórkę zawsze zostawiam, jak gotuję żurek.
Tu mam wędlinkę łososiową, <clears throat> szynkę wiejską, salcesonic. Pokupowałam po sześć, po dziesięć plasterków. Na dwa tygodnie będę miała, bo to jest, to jest maleńki. Będzie na kanapki do pracy. Maciek potrzebuje prawie chlebek na kanapki. Cieszę się, że chociaż do pracy coś bierze, bo się zrobił ostatnio pracocholikiem. To. Tu mam e, o, mandarynkę. To jest mandarynka duża. Ona jest dobra, soczysta i słodka. Będziemy mieli do pracy. Jak i też będziemy mieli, kupiłam czerwonego grejpfruta. Cztery sztuki. I z tego grejpfruta zrobię sobie sok. Wycisnę go i zrobimy soczek do popicia. A mosiąż się wy, wyje. Zobaczymy. Ale to jest przeznaczone na sok z grejpfruta. A jak wiecie, sok z grejpfruta jest dobry też na odchudzanie. To jest. To jest jednego z teraz i też kupiłam w Albercie prawie dwa kilo bananów. Mi i Maćkowi do pracy. To będzie naprawdę spoko. Mamy, bo chciał, żeby były jakieś warzywa, owoce do pracy. Z warzyw nie kupiłam, bo nie było nic ładnego, ale to dokupię tutaj u siebie, koło siebie. Za owoce, czyli za mandarynki, banany i grejpfruty zapłaciłam <clears throat> piętnaście euro. I za sok z pomarańczy zapłaciłam pięć euro. piętnaście euro. Dobry sok jest z pomarańczy do rozpuszczania kolagenu, a także jodolitu, gdy się bierze do jodu. Jest wtedy łatwiejszy smak do przełknięcia. A teraz to pochowam i wyciągam następną turę zakupów. Mamy następne zakupy. Tu mam mięso. Kupiłam yy, żeberko, tylko że to, to żeberko jest takie mikre. Nie było ładniejszych, tłuściejszych, mięsistych. Takie jak są, ale jest, widzę, fajne. Zapłaciłam za nie sześć euro i dziewiętnaście centów. Jest to prawie siedemset gram. Jak tu widzicie. Będzie.
Natomiast tutaj też jest łopatka. E, ło-, za łopatkę zapłaciłam osiem euro i dziewięćdziesiąt trzy centy i tu mam kilo trzysta prawie. To będzie na sosik na dwa dni. Może grzyby kupię jakieś i grzybowy, a mam te suszone grzyby, albo z pieczarki, zobaczymy. I tu kupiłam surowy brzuch, boczek. Z tego boczku też zrobię sos i też będzie na dwa dni. I z tego boczku mam kilo dwieście trzydzieści deko. E, zapłaciłam za niego dziesięć euro i czterdzieści jeden centów, a kosztuje kilogram osiem pięćdziesiąt. Też będzie na dwa dni. To. Z wędlinki tego, z mięsiwa to wszystko. Tu kupiłam masełko na kanapki do pracy. Dwa. To. Kupiłam też szra-, sz-, charsznickie ogórki kiszone. One są bardzo dobre. Te ogórki. Naprawdę. Typo, to są prawdziwe kiszone ogórki. Nie kwaszone, nie tam podobno kiszone, ale kiszone. Prawdziwe kiszone w tradycyjny sposób. Są dobre, polecam. Mam, kupiłam sobie ich kilo, tak? Kilogram? Tak, kilo jest ich. Są przepyszne. Tutaj można cięż-, ciężko je jest dostać z tych strasznickich, charsznickich pol, ale jest w Polsce chyba jest bardziej możliwość. Zachęcam. Są naprawdę dobre. Kolejnym to jest wędlinka na kanapki do pracy. Jest tu szyneczka, polędwiczka sopocka, polędwica łososiowa, wieprzowina w galarecie, szynka w galarecie. I to są rzeczy do pracy. I to mnie wyniosło, jak tu widzicie, rachunek czterdzieści osiem euro i trzydzieści osiem centów. To jest w sklepie Małpka. Tak ogółem to w sumie zapłaciłam sto szesnaście euro za wszystkie produkty. Z polskiego i Alber-, z Alberta. To jest to z wędlin, z, z ogórków. I co jeszcze kupiłam, to ciasto. Bo Maciek prosił, żeby kupić mu ciasto, bo lubi tak do kawki, ja też czasami do kawki. A nie mam teraz możliwości jak upiec, bo kuchnia jest w remoncie w nowym mieszkaniu, a w starym nie mam piecyka jeszcze. Chodzę na dwa domy, bo trzeba przecież coś zrobić. Kupiłam takiego cytrynowca.
Za sześć, to jest ponad pół kilo. Dałam za niego <clears throat> pięć sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Jest fajny ten cytrynowiec. Zobaczymy, jakim będzie smaku. Nie jadłam. Kupiłam lech, mech leśny. Też kupiłam ponad pół kilo. Mi troszeczkę zleciał w tym. Przesunął się w koszyku. Trochę się obkruszył, ale jest przepyszny. Dobry jest ten mech leśny z tego ciasta. Ale zapłaciłam za niego sześć trzydzieści sześć. I trzecim ciastem, które kupiłam, to jest jakieś takie ciasto. Nie wiem, nie piszę tu nazwa, co za ciasto. E, kupiłam pół kilo ponad i dałam pięć trzydzieści. Te trzy ciasta będzie na... Można wziąć przy kawce, przy herbatce, ale przy kawce, przy dobrym filmie oglądając, skosztować tego ciasta wraz z kawką. To wszystko są moje zakupy, które pokazałam, za które zapłaciłam sto szesnaście euro, ale jeszcze kupiłam w holenderskiej budce takie oto olibole. Nie mam czasu teraz upiec sama, bo e, akcja się zaczyna u nas. Tak jak mówiłam, remont mieszkania nowego. W starym nie ma możliwości jak. I takie jabłko w cieście. Przepyszne, bo jadłam już nieraz. Jak ktoś wie, jest w Holandii, mieszka, są takie budki olibole czy jabłka w cieście, polecam. No i jeszcze ostatnia rzecz naszych zakupów. To jest chlebek do pracy nam. Jak i Maćkowi, tak i mi. No i z tych zakupów to wszystko jest. Też będę chciała iść do sklepu spożywczaków, popatrzeć za produktami takimi jak śledzie, płaty śledziowe, żeby coś zrobić. Nie będzie to dużo, może jeszcze bigos zrobię, tam nie wiem, żeby spróbować, bo mam trochę produktów, ale tak jak mówiłam, mam też remont mieszkania nowego. Jesteśmy w trakcie przeprowadzki, jesteśmy na dwa domy, na stare mieszkanie i na nowym. Ale na dzisiejszy dzień życzę Wam miłego popołudnia i miłego oglądania meczu. I do zobaczenia do następnego razu. Pa!